Cześć barany, witam Was, moi drodzy, na kanale Kate Wit-ch Tarot. Czytanie na miesiąc grudzień dla Waszego znaku zodiaku. Na początku powiem tylko bardzo ważną sprawę. Czy może nie bardzo, ale ważną. Ja dla części znaków, nie wiem jeszcze czy dla wszystkich, ale na pewno dla Was zrobię jeszcze bonusowe czytanie, które będzie dołączone w linku, w komentarzach pod tym filmikiem. Bonusowe czytanie będzie po prostu zawierało kilka informacji, to co się pokaże po prostu w kartach na tu i teraz dla Waszego znaku, to co macie jeszcze usłyszeć. Może to być jako dopełnienie, powiedzmy, miesiąca listopada, może to być dopełnienie do tego czytania. Wy będziecie najlepiej wiedzieli, czym to dla Was będzie. Ja nie zrobiłam po prostu czytania na pełnię księżyca, więc tak jakby troszeczkę w tej idei też to miało być dołożone, ale bardziej na tu i teraz, ponieważ to już jest za nami i po prostu skorzystacie sobie z tego, bez użycia tego linku nie znajdziecie tego filmiku na moim kanale, więc polecam. A teraz przechodzę już do tego waszego czytania. Macie przepiękne karty i te karty wasze, które tutaj się wam pokazały, są bardzo jakby konkretnie pokazującą sytuację osoby. I tutaj czy jesteście mężczyzną, czy jesteście kobietą, nie ma to znaczenia zupełnie, dlatego że na początku, kiedy rozłożyłam te karty, wydawało mi się, że będzie chodziło o mężczyznę, który rozpoczyna jakąś nową drogę. Ktoś, kto się uwalnia tutaj z jakiegoś rodzaju ograniczeń. Jednak przez to, że wy macie dwie karty i tu jest królowa buław i tu jest król buław w dodatkowej karcie, więc ja tutaj mam parę osób i tutaj macie ogniste te karty, więc tutaj na pewno zdecydowanie chodzi o znak zodiaku barana. Czy się mężczyzna uwalnia, czy kobieta się uwalnia, to nie ma znaczenia. Tutaj nie ma jakichś dramatów w tych waszych kartach, nie ma uwalniania na zasadzie, że ja się rozwodzę, że ja nie wiem, mam jakieś roszczenia tutaj jedną do drugiej osoby. Tutaj absolutnie nie jest w tym kierunku. Tutaj nie ma żadnych karmicznych sytuacji według tych kart, które ja mam rozłożone. Gdyby było tak, że u Was faktycznie to by przedstawiało bardziej konkretną, dramatyczniejszą być może jakąś scenerię, no to Wy o tym będziecie wiedzieli. Ja tutaj mam bardzo lekko, to jest po prostu taki moment w życiu osoby, kiedy ktoś chce zacząć robić coś na własną rękę, chce spróbować. Tutaj nie ma tak, że nawet jest jakieś palenie mostów za sobą, tu jest wręcz odwrotnie. Ja bym powiedziała, że taka energia, kiedy ktoś chce coś pozostawić, ktoś podejmuje decyzję, żeby się z czymś pożegnać, z jakąś sytuacją, coś, co nie daje być może satysfakcji, ale też poszukać czegoś głębszego dla siebie, bardziej autentycznego, być może w pojedynkę, żeby to ktoś robił, nie właśnie przy udziale drugiej osoby, czyli nie jako partner czy partnerka w układzie, tylko raczej właśnie, że ja chcę, w końcu jestem gotowy lub gotowa na to, żeby spróbować. Całe życie na przykład ktoś mi mówił, że w pojedynkę nie dam rady niczego stworzyć, nie dam rady przeżyć, nie dam rady w ogóle żadnego początku tutaj zrobić. Absolutnie nie. Tutaj w tych kartach jest pokazane, że ktoś w końcu, jeśli podejmie ten krok, to tego dotrzyma i spróbuje. I karta końcowa to jest karta świata, więc tutaj jest sukces, tu jest szczęście, tu jest radość, tu jest osoba, nawet jeśli nie dojdzie do tego, czego by chciała osiągnąć, co by chciała osiągnąć przez to swoje działanie, mimo tego, że karta świata mówi o sukcesie, ale ja bym powiedziała, że przyniesie to tej osobie tak dużo radości, tak dużo szczęścia, że w końcu spróbowała, że rzuciła się na tą głęboką wodę. Wy macie w karcie podstawy, macie kartę głupca, więc tutaj jest jakby cały czas te wszystkie karty mówią o potwierdzeniach tylko. Czyli jeśli wybierze ktoś nowy kierunek, nową drogę, zechce czegoś spróbować, po prostu tak, na własną rękę, nie wiem, ruszyć w drogę gdzieś na przykład odwiedzić jakiś, nie wiem, no, świat, po prostu miejsce, o którym zawsze ta osoba myślała, marzyła, chciała tego spróbować, czy to są jakieś, wiecie, no naprawdę od takich najbardziej błahych rzeczy do takie bardziej kosmiczne, no to już wy sami będziecie wiedzieli, co tym jest dla was i dla każdego indywidualnie. W każdym razie ta osoba naprawdę nie pożałuje tego. Naprawdę nie pożałuje. Według tych kart tutaj jest sukces, szczęście, radość i osoba ucieszy się, że odeszła w końcu od jakiejś toksyczności, od jakiejś takiej energii, gdzie ktoś w jakiś sposób ograniczał, trzymał łapę na was, w jakiś sposób próbował kontrolować, czy próbowała, bo tutaj nie chodzi mi o formę w sumie osoby, tylko po prostu chodzi mi bardziej, że ktoś próbowałby w jakiś sposób kontrolować, wydzielać, nie wiem, popuszczać łańcucha, przyciągać go, wiecie, no Wszystko tutaj jest przy tej karcie diabła, więc to mogą być nawet nasze własne rzeczy, które nas kontrolowały w jakimś aspekcie, a teraz się z tego chcemy uwolnić. My chcemy tego spróbować, my idziemy. I tu macie kartę w głowie czytania rycerza monet, więc to jest bycie osobą konsekwentną. Ktoś, kto idzie wytrwale, ktoś, kto sobie rozkłada to swoje działanie na takie bardziej długoterminowe, ktoś, kto jest stabilny, ktoś, kto tutaj nie robi i nie podejmuje tego działania jakoś tak, wiecie, na szybko, tylko to jest już jakby przygotowana energia. Krok w kierunku nowego etapu i bez pośpiechu, ale z takim skupieniem, z jakąś rozwagą, bez takiego, wiecie, na już, na teraz, tak? I tak jak powiedziałam, tutaj macie głupca w podstawie, więc to jest karta uwolnienia się. To jest karta wolność, singlostwo, ktoś, kto musi polegać na sobie, ktoś, kto jest odważny, ktoś, kto prawdopodobnie też i ryzykuje, ale jakby jedno w drugie musi się tutaj niestety to jakby połączyć, bo inaczej się tego nie da zrobić, wiecie, bez ryzyka, bez rzucenia wszystkiego, bez spróbowania, no to tu się nie da nic, wiecie, wyczarować. I w karcie przyszłości macie kartę trzech monet, czyli jest ta praca, jest tutaj ten włożony wkład nasz własny, skoncentrowanie się na tym, osoba, która naprawdę się czegoś uczy, osoba, która naprawdę próbuje tutaj jakby stworzyć coś nowego, wypróbować swoje możliwości. Ja myślę, że nawet wykorzystać jakieś okoliczności, które w tym efekcie końcowym jakby mają na zasadzie sprawdzić was samych i sami wy siebie, czy to była dobra decyzja, czy wy w tym macie frajdę, czy wy macie w tym spełnienie. I tak jak powiedziałam, tutaj cały czas te wasze karty pokazują, że tak będzie. Więc nie ma tutaj jakby żadnych trudnych procesów, na które byście nie byli gotowi, jeśli podejmiecie to działanie. W przeszkodach macie królową buław, więc jest tutaj ta energia kobiety. Kobieta, która może być właśnie partnerką, kobieta, która może być kimś w aspekcie pracy, czyli może być szefową poniekąd. Możecie tu być same, moje drogie panie, które na przykład, nie wiem, nie chciałybyście porzucić swojej pracy i oddać się tylko, na przykład skupić się tylko i wyłącznie na domu, na prowadzeniu domu i na rodzinie. Wręcz odwrotnie, tutaj jest kobieta, która właściwie chce obie te rzeczy połączyć, ale wie o tym, że Na dłuższą metę trzeba jednak będzie tutaj podjąć jakieś decyzje, więc to takie zdecydować się, odważyć się na to, a równocześnie znaleźć ten taki, wiecie, ten złoty środek, który też wpłynie na to, że będzie można tutaj sobie z tym wszystkim tak samo poradzić. W lękach, obawach ja mam kartę Asa Monet, więc tutaj jest ten nowy początek. To jest droga, którą ktoś podejmuje, ale może być też tak, że ktoś się na przykład zastanowi nad tym, czy ja sobie poradzę finansowo, więc to mogłoby też być jakieś inwestycje, jakieś sprawy, które no, poniekąd są powiązane też z tymi przychodami, z tymi zyskami, z tym nowym kierunkiem. To, jak Was postrzega otoczenie w tym miesiącu, bardzo ładnie. Macie kartę czterech buław, czyli osoba, która jest szczęśliwa, zadowolona, gościnna, potrafiąca bawić się, ceniąca sobie bardzo znajomych, przyjaciół, dom rodzinny, a równocześnie też to jest znowu karta fundamentu, czyli tak jakby nie łamiąca jakichś takich wpojonych, wyższych zasad, których się też ta osoba trzyma, więc bardzo pozytywnie tutaj, jeśli chodzi o tą kartę. No i końcówka, czyli to, co ma Wam pomóc. Macie kartę kapłanki i karta rezultatu, karta sukcesu. Kapłanka to, co ma Wam pomóc, więc tutaj mam wiedzę przede wszystkim. To mam taką kobietę, kobieta, no ale ogólnie mi chodzi o samą energię tej karty. Ktoś, kto jest jakby nie próbujący wychodzić przed rząd, tak? Czyli jakby jeśli mam informację, to ja się nimi nie dzielę, jeśli ktoś się mnie o to nie pyta. Czyli takie bardziej takie troszeczkę ukrywanie niektórych spraw dla siebie, a przynajmniej nie wyskakiwanie z tym za wcześnie. Ktoś, kto potrafi trzymać się z dala od tłumu, od jakiegoś takiego, wiecie, bycia na świeczniku, albo tak, wiecie, być taką osobą bardziej zauważalną, wręcz odwrotnie, raczej tak stać tak jakby trochę z tyłu. Wiedza, intuicja, tarot oczywiście też może Wam tutaj pomagać. Ja w tej karcie też widzę bardziej kontekst astrologicznych tych przekazów, więc też zwracajcie uwagę, jeśli nigdy nie korzystaliście, to polecam, dlatego że wszystkie te przekazy właśnie astrologiczne, powiązanie przestrzeni astralnych, planety, wiecie, wszystko, co się dzieje w danym momencie, ma bardzo duży wpływ na to, czy my możemy z czymś ruszyć, czy coś nas będzie trzymało w miejscu, więc to są bardzo ważne aspekty. Sny są bardzo tutaj też ważne, no i cały czas ta intuicja, która u kapłanki jest niesamowicie silna. Oczywiście możecie mieć kobietę, która jest kimś takim, kto jest waszą przyjaciółką, równocześnie się nie narzuca, ale jakby też trzyma tą rękę na pulsie, żebyście gdzieś nie popełnili błędu. Zawsze możecie się tutaj jej o coś zapytać, poradzić. Ona ma naprawdę niesamowitą wiedzę. Ktoś spod znaku zodiaku raka mogłaby tutaj być też osoba i wtedy byście wiedzieli, że no, z tą osobą świetnie, świetnie wam się dogaduje i potraficie tutaj razem, powiedzmy, dojrzeć więcej niż w pojedynkę tutaj właśnie z tą osobą. No i w rezultacie mamy tą kartę świata, więc sukces, radość, wszystko, co tutaj zostanie podjęte, jakiekolwiek działanie ma przynieść Wam szczęście i radość i nową drogę, nową przestrzeń. Przepiękna energia naprawdę tutaj na ten miesiąc grudzień. Być może chodzi też, bo ponieważ karta świata, wiecie, że to jest ostatnia karta nawet i roku, tak? Czyli dopełnienie cyklu, dopełnienie roku. Może być tak, że tutaj będą jakieś sprawy, które są połączone z jakąś energią całości ogólnie, która się skumuluje tutaj w tym miesiącu grudniu i będzie jakby podsumowaniem wielu aspektów. Tak jak powiedziałam, nie widzę tutaj żadnych karmicznych spraw, które by miały na celu chyba, wiecie co, no chcę powiedzieć, że tu ja nie widzę tu sądów, nie widzę jakiegoś takiego, wiecie, cały czas jakiejś walki tutaj pomiędzy dwoma osobami, raczej odwrotnie, takie pozwolić sobie na tą wolność, pozwolić sobie spróbować tego, na co zawsze chcieli, czego zawsze chcieliście spróbować i jakby zrealizowanie po prostu tego planu, czymkolwiek to będzie. Ja nie wiem, czym będzie. Macie dwie karty koziorożca tutaj pokazane, macie kartę wodnika, macie kartę raka, tak jak już Wam wspomniałam. I teraz jest król buław tutaj pokazany w tej dodatkowej energii, więc jak najbardziej tutaj są dwie osoby, tu jest para ludzi. Para ognista, czyli tutaj jest wasz znak zodiaku pokazany przede wszystkim, to jest też bardzo istotne, więc cały czas jakby podstawą tutaj jest wasze działanie. I wiecie, co mi jeszcze tutaj przyszło do głowy, ale to będzie tak bardzo indywidualnie dla kogoś, że ktoś mógłby nawet zrezygnować Chyba z domu, że nawet by osoba podejmując to swoje działanie, nie rościć tak praw do jakiegoś materialnego dobytku, dorobku waszego wspólnego, tylko ta osoba by odeszła. To nie jest takie, że ja to zostawiam i tutaj nigdy nie wrócę, ale na pewno nie będzie to na zasadzie, że ktoś się będzie kłócił, że ktoś tutaj chce jakby połowę, żeby to było wszystko podzielone. Tutaj ktoś się zrzeka domu. Ja nie wiem dlaczego, ale tutaj jest, dla mnie tutaj jest sprawy, które mogą być związane z mieszkaniem, z domem i taki wątek, kiedy ktoś to zostawi dla czegoś, nie wiem dlaczego, dla pracy, dla, nie wiem, dla zagranicznej jakiejś wyprawy. No dwie karty drogi mam pokazane. No i ten głupiec tutaj, no to na pewno zdecydowanie jakiś nowy początek. Przy asie monet mamy kupowanie czegoś, kupowanie, sprzedawanie i to takie już są konkrety. Ale też jest ta właśnie nowa droga, czyli zainwestować coś w. No i znowu mamy tą kartę czterech buław, czyli też może być dom. Nie wolno wam ustępować. Możecie być postawieni przed wieloma sytuacjami, gdzie ktoś będzie próbował cały czas was zatrzymać, kiedy ktoś nie będzie wyrażał zgody na to. Wy macie wytrzymać, wytrwać, nie pozwolić, żeby właśnie ktoś was powstrzymał. Wy jesteście silni, macie taką silną pozycję, macie silną pozycję waszej własnej racji i jakby cokolwiek i ktokolwiek tutaj będzie próbował zmienić wasze zdanie, to wy się macie tutaj trzymać tej swojej pozycji, bo to wam się należy. Wam tutaj nie powinniście ustępować w jakiejś sprawie, więc chyba tyle. Mam nadzieję, że będzie przydatne dla Was to czytanie. Dajcie znać w razie czego w komentarzach. Jestem ciekawa, jak Wy to widzicie, ale uważam, że Wasze karty w końcu, czwarty znak, który robię i jest przełom na taki naprawdę dobry akcent tutaj, jeśli chodzi o ten miesiąc grudzień, więc cieszę się bardzo, że to akurat u Was się pokazało. Tego Wam życzę. Ściskam, pozdrawiam, trzymajcie się, no i wszystkiego dobrego.